Witam Cię, bracie i siostro, ciotko i wujku, mamo i kuzynie. To ja, Pawcio, mamy siebie w znajomych, prawdopodobnie jesteśmy rodziną, znamy się z widzenia, z internetu, z dzieciństwa, ze szkoły, z więzienia. Możemy się znać z ulicy, ze sklepu. Chciałbym zakomunikować, że ostatnio w moim życiu zaczęły się dziać bardzo dziwne rzeczy, ale spokojnie, na razie jeszcze kontroluję wszystko. I chciałbym powiedzieć, że ostatnio też zacząłem udostępniać różne dziwne rzeczy ryjące wam banie, mi banie na Facebooku. Chciałem za to przeprosić i chciałbym też oświadczyć, że jednak i tak po tym wszystkim nie zamierzam się zmienić. Zamierzam być szczęśliwy, wolny i być sobą. Także jeśli czymś cię uraziłem, czy nie spełniam jakichś twoich wymagań, czy określonych wzorców co do kolegi, przyjaciela, znajomego z Facebooka, możesz mnie śmiało usunąć ze znajomych, nie obrażę się. Tym bardziej dotyczy się to znajomości, które czasami bywają tak, że ja napiszę do kogoś, ktoś się nie odzywa, a nagle później coś się odzywa. Nie chcę już takich ludzi mieć koło siebie, chcę mieć ludzi szczerych, życzliwych, kochających świat wkoło. Dlatego też postanowiłem wypuścić serię filmów na YouTube, założyć swój własny kanał. Chcę spełnić swoje cele w życiu. Najważniejszy cel to zapewnić dzieciom jakiś byt, start w życiu, nadrobić im wszystko to, co w życiu popsułem, nie popsułem, to, co bym chciał jeszcze zrobić. Nie wszystko da się naprawić, ale jestem dobrej myśli. Dlatego najpierw postanowiłem przekazać Wam tutaj wiadomość, że jakbyście coś, jeśli by Wam się coś nie podobało w mojej osobie, czy w filmikach, czy byście się wstydzili mojej osoby, że mnie w ogóle znacie, czy ten, proszę mnie usunąć, nie oglądać, tym bardziej nie komentować, jeśli nie trzeba. Jeśli ktoś chce naprawdę coś fajnego powiedzieć, albo jednak dać mi jakiegoś takiego powera, powiedzieć: Paweł, dobrze ci idzie, dasz radę, jest ok, wierzę w ciebie, zawsze coś było nie tak z tobą, czyli to się sprzeda. Proszę bardzo, nawet na priv, ja z miłą chęcią popiszę z ludźmi, ja jestem samotny, nie mam nikogo, szukam kobiety, szukam miłości, jestem pełen miłości, chciałbym ją komuś przekazać. I mam dosyć już walki ze sobą samym, walki z wiatrakami, z niesprawiedliwością. Święty nie byłem, święty też nie jestem, ale nie będę wam mówił, co macie robić, czego macie nie robić. Chcecie, to sobie mnie obejrzycie, nie chcecie, to nie. Czasami wrzucę odcinek, jak sobie tańczę, czasami w nocy, czasami nie. Mam depresję, tęsknię za dziećmi, przeżyłem w życiu niejedno, jak ci, co mnie znają, to wiedzą, że jestem wariat. Nie jestem debilem, jestem wariatem, pozytywnie zakręconym człowiekiem. Wiem, że nie jestem do końca cały, coś jest nie tak, coś poszło nie tak. Próbuję to odkręcić, dowiedzieć się, mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, no i